Kraina Lodu cieszy się niemalejącą popularnością. Planowany jest nawet jej sequel. Czy to jednak możliwe, aby ten film miał coś wspólnego z Tarzanem, czyli nieco starszym przebojem ze studia Disneya? Dzisiaj razem z Jeremym TV zastanowimy się nad tym, czy Elsa i Anna to siostry Tarzana. Ta teoria pojawiała się dość często na Fuzjoni, to też poświęćmy jej trochę czasu. Otóż okazuje się, że para królewska z Krainy Lodu tak naprawdę nie ginie w początku tego filmu. Znaczy się giną na początku, lecz w zupełnie innej produkcji. Rodzice Elsy i Anny wyruszyli w dwutygodniowy rejs. Mieli wypłynąć z terenów obecnej Norwegii, a ich cel znajdował się na ziemiach niemieckich. Niestety po drodze napotkali na sztorm, który doprowadził do zatonięcia okrętu oraz śmierci całej załogi. Czy oby na pewno? Podobny okręt widzimy w scenie, która otwiera animowanego Tarzana z 1999 roku. Co więcej, cudem uratowane małżeństwo bardzo przypomina rodziców Elsy i Anny. Czy mogły to być te same osoby? Według teorii sztorm nie zatopił statku, a tylko zniósł go z kursu. Po wpłynięciu na ocean okręt błąkał się po wielkich wodach, aż w końcu wylądował u brzegów Afryki. Ocalała tylko omawiana para oraz ich syn, który urodził się na krótko przed nieszczęśliwym wypadkiem. Rodzina w dziczy przeżyła kilka miesięcy, a następnie rodzice chłopca zginęli z paszczy dzikiego kota. Tarzan natomiast został wychowany przez małpy, a jego dalsze losy znamy z filmu. Oliwy do ognia ostatnio dolał Chris Buck, czyli jeden z reżyserów tych dwóch omawianych filmów. W wywiadzie zapytano o losy pary królewskiej, stwierdził, że nie zginęli na morzu, lecz w afrykańskiej dziczy, a wcześniej urodził im się syn. Czy reżyser potwierdził tymi słowami prawdziwość teorii? Może poniosła go jedynie fantazja i powiedział to pod publikę? Jak wam się wydaje?
Chwila, chwila. Chris Buck stwierdził także, że surfujące pingwiny z filmu Na fali, który też kiedyś reżyserował, również istnieją w świecie Tarzana. Nie jest on dla mnie żadnym autorytetem, ponieważ mówi to, co ludzie chcą usłyszeć, a później musi prostować własne wypowiedzi. Także należę do Fuzjoni, więc wielokrotnie widziałem posty zwolenników tej teorii. Przyznam szczerze, że po prostu jej nie znoszę, więc jeśli pozwolisz, to chciałbym się z nią rozprawić.
No okej, skoro nalegasz, to proszę bardzo, możesz ją zmasakrować.
Okej, tak więc witam, z tej strony Jeremy. Skoro można, to sobie na to pozwolę. Powierzchownie ta teoria wygląda nawet fajnie i zdaje się mieć jakiś sens. Jest dość popularna i wiele osób łyka ją z automatu. Co prawda nikt nie skończył w psychiatryku ani nie zapadł w śpiączkę, więc nie wiem, czy wam to zniszczyło dzieciństwo, jeśli nie słyszeliście jej wcześniej. Mi jednak ta teoria zaburzyła wspomnienia, które wiąże ze świetnym filmem, jakim był Tarzan. Ktoś, kto to wymyślił, podniósł rękę na moje dzieciństwo. Rękę to ja złamałem w 99, kiedy do kin wchodził Tarzan, a sam film łagodził mi trudy rehabilitacji. Nawet gips trzymam do tego dnia na pamiątkę. Mam wielki sentyment do tej produkcji i nie pozwolę nikomu mieszać tego dzieła z jakimś przereklamowanym przebojem sprzed kilku lat. Teoria próbuje zniszczyć moje dzieciństwo?
W takim razie ja zniszczę tę teorię, by nie zwodziła już młodych umysłów. To prawda, że Kraina Lodu jest świetnym źródłem różnych teorii spiskowych, a niektóre nawet mają znamiona jakiejś logiki, jak w przypadku Zaplątanych, czy nawet Małej Syrenki. Kiedy jednak mówimy o Tarzanie, jest zupełnie inaczej i nie może być tutaj żadnej kompatybilności. Jako że jestem wielkim fanem filmu z 1999 roku, postaram się podważyć banialuki, które niektórzy już przyjęli za prawdę objawioną. Jak wspomniałem na początku, Chris Buck, czyli jeden z reżyserów Krainy Lodu, potwierdził w wywiadzie, że rodzice Elsy i Anny nie zginęli w katastrofie morskiej, tylko w afrykańskiej dżungli, a wcześniej urodził im się syn. Prawda jest jednak taka, że Buck tylko żartował, bo nawet gdyby chciał, aby była to prawda, to jest to po prostu niemożliwe. Zresztą on jest tylko jednym z reżyserów. Poza tym o takie sprawy należy pytać scenarzystę w tym przypadku. Hej, zwolennicy tej teorii, też wierzycie, że ta para królewska oraz ci ludzie to te same osoby? Może jest jakieś podobieństwo, ale chyba tylko we wzroście. Sam wygląd się różni, chociażby ten gość tutaj jest rudy, a ten znowu bardziej szatyn, ale to jest najmniejszy problem. Największym natomiast jest czas, w jakim toczy się akcja tych dwóch filmów. Nie wiemy, w jakim dokładnie roku dzieje się Kraina Lodu, ale za to wiemy, kiedy mają miejsce wydarzenia z Tarzana, a jest to końcówka XIX wieku, początek XX. Co do Elsy i Anny, to w ich przypadku jest już trudniej, ponieważ nic nie zostało sprecyzowane. Jednak po ubiorach, architekturze, zwyczajach itp. itd. Przy najlepszych prognozach wszystko wskazuje, że jest to końcówka XVIII wieku, początek XIX. Co więcej, ubiór tej pary wygląda bardziej jak u irlandzkich emigrantów niż norweskich arystokratów. Zwróćcie uwagę na scenę, w której Anna żegna rodziców. Czy jej matka wygląda, jakby była w ciąży? Jeśli dobrze zrozumiałem, to mieli wrócić za 2 tygodnie. Czy w tak krótkim czasie mogło począć się dziecko? Owszem, ale raczej by się nie urodziło. Można założyć, że królowa już była w ciąży, a morska tułaczka trwała przez kilka miesięcy. Ale i na to nie ma dowodów, a wręcz przeciwnie, łatwo temu zaprzeczyć. Widzicie fotografię, na której znajduje się Tarzan wraz z rodzicami, a która to pojawiła się w filmie co najmniej dwukrotnie? Tak więc mam pytanie, a brzmi ono, kiedy waszym zdaniem została ona wykonana? Jest to raczej dowód na to, że dziecko urodziło się przed rejsem, a nie w jego trakcie. Para królewska nie zabierała ze sobą brzdąca, zresztą po co mieliby to robić? A i dziewczyny nigdy nie napomknęły, że miały młodszego brata. Już nie wspominam o tym, że taka fotografia raczej nie mogła powstać w XVIII wieku. Właściwie fakt istnienia tej fotografii burzy całą teorię i nie ma potrzeby, aby szukać innych argumentów. Jak widać, pomimo popularności, omawiana teoria jest bardzo dziurawa i nie trzyma się kupy. Czasami pojawia się autonomicznie, niekiedy natomiast jest łączona z innymi disneyowskimi filmami. Jednak jakby nie było, to wątek z Tarzanem jest chybiony i nie mógł on być bratem tych dwóch pań.
Tak więc mam nadzieję, że ostatecznie zakończyliśmy wałkowanie tej historii, albo przynajmniej jej zwolennicy w końcu przedstawią jakieś rozsądne argumenty na jej poparcie. Jednak jakby nie było, z mojej strony to już wszystko. Pozdrawiam Was i Fuzjonka, na razie i do usłyszenia.
I to wszystko na dzisiaj. Kto z nas was przekonał? Napiszcie o tym w komentarzu, a co do samego materiału to odpowiednio go ocencie, sprawdźcie linki w opisie i subskrybujcie po więcej. Koniecznie zajrzyjcie też na kanał Jeremiego, który głównie zajmuje się Dragon Ballem, ale lubi też od czasu do czasu rzucić jakimś nostalgicznym tematem, czy też opowiedzieć o kreskówce z jego młodości. Nagrał też ostatnio fajną teorię z Dragon Balla, gdzie zastanawia się, czy matka Bulmy tak naprawdę jest cyborgiem. Dzisiaj polecę swój fanpage i swoją grupę, bo jak na 105 tysięcy osób to mam trochę małe liczby na Facebooku i chciałbym zaprosić do odwiedzenia mojej grupy i fanpage'a tych, których jeszcze tam nie ma, albo nie wiedzieli, że takie istnieją. Linki macie widoczne tutaj oraz w opisie, jeśli nie chce wam się ich przepisywać. Okej, ode mnie to tyle, tak więc dzięki za oglądanie i na razie.